Nikt nie zaatakował.
3, 2, 1.
Jest! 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 Kurde no. Dobra, nieważne które miejsce, ale chciałem to wygrać. O Jezusie Chrystu. <laughs> Jeden! Nie będzie działać! Co? Chyba znajomi. A mogę Diffienego? Nie wiem, jaki Diffieny ma ID. Witam was wszyściutkich na kolejnym odcineczku, a dzisiaj będziemy grali sobie w mapkę, znaczy w Squad Busters znowu. Może zrobimy, nie wiem co. Dzisiaj będzie oczywiście normalny gameplay, nie wiem jak go jeszcze nazwę, Diffienego się spytam, bo mam 20, gdy, nawet nie wiem, czy mam 20, czy znowu się 19 zrobiło. Dobra, gramy, gramy, gramy Simo, graj, wyszukiwanie kurde graczy, co do mnie przyszło? Zalew klejnotów, czyli pewnie znowu nie jestem, będę pierwszy, bo przy montażu widziałem, że było to zalew klejnotów po lewej na dole mi pokazywało i ja przegrywałem później. Najlepiej brać gościa, który ma najwięcej HP. Też zauważyłem to. Tutaj nie mam gościa. Nie atakuję go. Ej, gdzie są mali? Mali podróżnicy, gdzieś jesteście? Dobra, nie gemy, coiny chciałem. Dobra, mamy. Cyk. 2800, El Primo. Dobra, leczenie i dawaj tu. Jezu, skąd oni mają 500 gemów? Znaczy 25. Jestem szósty. Znowu siódmy. 20, jestem piąty. Chesta. Może mi się lepiej będzie grało, bo zobaczcie, więcej gemów dostajemy. Widzicie to? Czy tu mogę już? Mogę. Półwysep Krymski! Kurde, nie to wziąłem! Nie muszę mnie gonić? A ja się powiększyłem. Mam jeszcze coina. Mnie zabili.
Grega. Oddział. Greg. Dobra. Colt. Nie mogę. Dynamika też nie mogę. Dobra, gramy. Cyk. Cyk. Księga, cyk. Sklep. Za darmo. Okej. Wielki El Primo. Ale mu walnął. Ale to było teraz. Nie, ale ja cały czas nie będę brać, bo trzeba czasami dać mocny atak. Weźmy to, atak prawie najmocniejszy. Atakujmy. Cyk, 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 lecisz! Lecisz, ale El Primo mu walnął. A to ja zebrałem gema? Myślałem, że ktoś inny. Ja się odleczam, czy o co chodzi? Trochę trzeba myśleć w tej grze, powiem wam. Tyk. Bi, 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 bigo. Bigo. Bigo! Nie uciekaj mi. O, dzięki za gemy. I za coiny. Daję monet razy 3! Znajdź, nie wiem co. Nie wiem, co się tam dzieje. Nie wiem, gdzie to jest. Cyk. I mamy, mamy! Dobra. La, la, la. 2800 to ma? El Primo! Nie, to są pnącza. Tu dalej nie mogę tego otworzyć. Ale go walnął. El Primem. Co to jest? A to jest strzał na całą łeb. Tu gemy. Cyk. Dobra, nie będzie ten. Co to jest?
Players remaining. Gem mine open.
Jestem trzeci! No nie wiem, gdzie jest skrzynka z gemami. Tu jest. Leczenie. Czwarte miejsce, kurde, ale skupienie, słyszę cicho było. Ja się skupiłem, żeby nie przegrać. Oh my god.
Okej. Co to jest? 800.
El Primo!
El Primo! Weźmy drugie El Primo! Ale na niego naskoczyli. 10 gemów. 13 gemów.
Barbarian!
15.
8 players remaining.
Co tam się stało na górze?
Barbarian!
Bombę mogę zrobić, bombę Ukrainę. Ale zostawię to na później, tą bombę. Jak będę jakiegoś gościa chciał pokonać koło coinów. Gościa, możesz nie rzucać we mnie tym?
2 minutes left.
Tu się zaraz będą te gemy robiły.
Barbarian! Fusion!
Co tu się stało znowu? Mogę to?
7 players remaining.
Nie. Nie, uciekam stąd. Tam mam prawie 50 gemów.
Final stretch. Gem line open.
Nie da się tych gemów wyfarmić, do dupy wszystko jest. Co tu się stało? Oddawaj mi kurczaka.
6 players remaining.
No mam bombę.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Kurde, nie zabrałem, nie wiedziałem, że tu tyle gemów leży. I szóste miejsce zaś, kurde mać no! Ale prawie 100 gemów było.
Sixth place. Good game. Common. Colt.
Nie to. Stuknij. On zawsze ma 2800. Primo.
9 players remaining.
Cyk. Ile mam coinów?
Nie, nie mam szans. O leczenie! Goblina weźmiemy teraz. A tu się schował. Jakieś leczenie! Dobra, zróbmy leczenie i zobaczymy, co to jest. To jest bomba.
2 minutes.
Dobra, weźmy teraz to. Cyk. A czemu ja nie mam żadnego gema jeszcze? Właśnie teraz dopiero zauważyłem. Bo te gemy są tu! Pierwszy gem chociaż. Cyk. Dwa gemy. Bomba. Ukraina. Kolejna bomba. Ukraina. Trzy bomby. Znaczy trzy T. Dynamikę! Bomba! I cztery gemy. I strzał. Ciekawe, co to teraz jakieś leczenie jest! Nie wiem, co tu się dzieje, no. Co ja tam miałem otworzyć? Nie wiem.
7 players remaining. 30 seconds left.
30 sekund!
6 players remaining.
Jestem drugi!
10, 9, 8,
Ja nawet nie wierzę w to.
6, 5,
Tylko żeby mnie nikt nie zaatakował.
3, 2, 1.
Jest! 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 Kurde no.
Nawet nie wiedziałem, że jestem drugi, aż ja przy montażu muszę zobaczyć, kiedy byłem drugi, bo nie byłem.
Top notch.
Gram ostatni raz, ale będziemy 5 razy zawsze grali. Rare.
Medic.
Colt, Goblin, tu mamy... A nie, mam 10 sekund tylko. Punkty, atak, tyn, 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 tyn. A, go. Włosy! Atak! Primo. No to się ma 0 gemów. A to się ma 5 gemów. Ja tu gemy chcę. O, dziękuję za to. Bomba Ukraina!
9 players remaining.
To dawaj mi. Daj mi bombę Ukraina! Jednego gema mi tylko dałeś! Bo tu było dużo osób w bombie Ukrainy. Gdzie jest bomba Ukraina? No jeden gem, czemu ja z tego dostaję jednego gema tylko? To jest bez sensu! Jak ja niby mam być pierwszy? Skoro ja nic nie dostaję, jakiejś bomby Ukrainy. Tu się coś zrespawni, ale 15 koła kosztuje. To jest tyle, ale jaki to skin? Taki z brodawkami. Ja poszukam tego skina, jak otworzę skrzynkę. Nie ma tego gościa, mamy tylko Colta i...
2 minutes left. 6 players remaining.
To mi nawet gemów nie daje! Pokonanie takich skinów. A jednak daje mi jednego, tylko muszę takie wielkie skiny pokonywać. Bo te małe jest bez sensu, bo tam w ogóle nie dostajesz nic, kompletnie. Damy to. Dynamajka, tego nie mam dalej. No dawaj mi jakąś bombę Ukrainę, bo zaraz wariuję. Nie mam nic. Nie chcą nawet mi bomby żadnej dać. Ale to ścina mi!
Final stretch.
O nie, zaraz zginę. Dawaj mi tą skrzynkę. Dobra, to niech będzie. Wiem, że kopalnia otwarta, ale ja tu zginę. Jeszcze mi gemy zabrali. Super. To ja tam już nie podchodzę. To jest otwórz.
30 seconds.
Gdzie ja jestem? Nie mam mnie. Czemu mam jednego skina tylko? Mam dwa, a nie jednego. Dobra, Grega. Fajnie, co tu się dzieje? Mnie goni jeszcze.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dobra, nieważne które miejsce, ale chciałem to wygrać. O Jezusie Chrystu. <laughs> Jeden! A czemu jeden gem? Czemu jednego kryształa dostałem tylko, czyli diamenta? Boże, czemu jeden gem?
Not bad at all.
Czemu jeden? Wytłumacz mi, dlaczego jeden.
Common. Rare. Medic.
Aż 8! O, chociaż to mój szczęśliwy po tym jednym.
Evolution.
Medic. Rare.
Duża skrzynka! Razy 6! Oddział. Ale mi jeszcze 3 brakuje! Czemu jedynka? Ej, dlaczego była jedynka? <coughs> Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Zostaw lajka i sobie będziemy grali jutro. Ale ja muszę spać. Ja to montować. Ciekawe, ile mam miejsca. Pewnie 0 giga. <laughs> Dobra, like sobie.